Hej wszystkim, witam Was na kanale teamroślina.pl, subik, łapka w górę dla zasięgu i komentarz oczywiście. A dzisiaj jak pobrać HappyMod. Słuchajcie, w jakąkolwiek wyszukiwarkę, może być to wyszukiwarka firmowa jakby, czyli na przykład wyszukiwarka Mi, czy tam jakieś inne są, nie wiem, albo też zwykły Google. I teraz tak. Kiedy mamy jakby już wpisaliśmy sobie to wyszukiwanie HappyMod, wchodzimy tutaj w taką stronę www.happymod i słuchajcie tutaj, no i pobierz aplikację. No i teraz sobie czekamy, zobaczcie, tak, HappyMod, no i zainstaluj. <clears throat> Słuchajcie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to ja już pobierałem w przeszłości HappyModa, więc to jest absolutnie bezpieczne, więc nie martwcie się. I kiedy jest aplikacja została zainstalowana, nie chcę szczegółów, wchodzimy sobie po prostu w HappyModa, czyli w tą aplikację, którą pobraliśmy. No i tutaj zezwól, tu trzeba zezwolić. Tu jest jakieś inicjowanie. No, musimy skipnąć reklamę, no to standardowo. No i tutaj jest wszystko. Zobaczcie. Działa w zasadzie na takiej samej zasadzie jak Aptoide, tyle że można tutaj różne modyfikacje. Ja tu sobie na przykład wyszukam roślinki kontra zombie. Mamy, nie wiem, załóżmy to. No i jak widzicie, to są mody, tak? Czyli tutaj na przykład jest infinite, nieskończone słoneczka albo też coiny. Tu jest dużo pieniędzy zaś. No generalnie z modami róbcie co chcecie, ja tutaj jakby, no... Ja nie pobieram modyfikacji, ja jestem takim graczem raczej bez modów. W sumie no tak, bez modów. Ale wiecie, taki poradnik. Subskrypcja, łapka w górę, komentarz dla zasięgu i widzimy się w kolejnych przyszłych odcinkach. Pa, pa!